Witajcie, z tej strony Scorpion. Mamy bramę. Trzeba ją rozwalić. Jep. Jeszcze raz. Dobra. A tak przy okazji, poza nagraniem pozwoliłem sobie rozdzielić punkty mocy, ponieważ nie chciałem, abyście na to patrzyli, bo nie było nic w tym ciekawego. Co my tu mamy? Rozejrzyjmy się. Na pewno można wejść do góry. To sobie przesuniemy. Okej. Oj, nie za mocno tylko. I teraz na górę. Okej, jesteśmy tu. Nic tu nie ma zbyt ciekawego. Złazimy na dół. I do windy do góry.
Kazdan Paratus at last.
Don't worry, Masters. I'll defend you from this Sith trash.
Nie wyzywaj mnie. I mamy walkę z bossem, Kazdanem Paratusem. Zobaczymy, czy będzie trudna, czy nie. Na razie fajtujemy na miecze. Ciśnij, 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 stary. Jest, pięknie. To było dobre.
You're destroying our precious temple.
Co tam chrzanisz? Ale oberwałem.
Dostał. Ja troszkę też. Znowu oberwałem, no. Nie dał mi się ruszyć. W plecki nieładnie, gościu. No wal. Farciarz. Co on jest nieśmiertelny, że tak to ujmę. Śmiej się. No rzucaj tymi przedmiotami. A nie. Zawołałeś złomowego tytana. No to czas go pokonać. Okej. Może nam się uda. Musi. Mały włos, aby nas zdeptał. Fuck. Oberwałem, no. Jego kulą. Shit. Chyba go musimy jednak z powietrza. No nie trafiłem. Teraz. Shit. Ma mniej ode mnie energii. No i bardzo dobrze. Jest nasz. Dawaj, dawaj. Bierz go. Walnij w tym czymś. No i po nim ekstra. No ja oberwałem, ale mamy całą energię odzyskaną. Super. Omijać to. Oj, dostało mi się. No gdzie jesteś, gościu? Kazdanie Paratusie. Come on. Jesteś. Jeb, jeb, jeb.
Co ty robiłeś? Takie dziwne kroki. To zabolało mnie. Fuck, znowu. Gostek, nie przyginaj.
Masters, give me the strength to kill this Sith.
Nie wzywaj mistrzów. Nic ci nie dadzą. Ładne to było. Z jego strony też. No przerywa moje ataki, no co za wieśniak. Ło, dobre to było. Ha. Walnij, pięknie. Dobra. Odebrałem mu w ogóle coś energii. Czy ja oberwałem. Ech. Lekko irytujący jest ten ktoś.
I will stop him, Master Yoda. I will.
To ta, mów sobie jeszcze. No nie trafiłem. Kuźwa mać. On jakoś mnie trafia. Dziwnym trafem. W ogóle jakby mu energia nie schodziła. A mi tak. On się osłania, wieśniak. No nie osłaniaj się. Nie bądź taki. Ile jeszcze z nim będę walczył, no. Jest, oberwał.
You are not welcome.
Że co? Oberwałem niedawno. No rzucaj te przedmioty. Come on. O, mamy znowu złomowego tytana. Nawet poszło nieźle. Tia, do czasu. Jest, oberwał. No czemu nie skoczyłeś? Fuck.
No, zarypiście. Posłał mnie gdzieś w kosmos. No co jest? Na czym się on tam zaciął? Giń, śmieciu. Come on. Pięknie, prądem go. To mi się podoba. No i znowu cała energia nasza.
You have no right to the Force!
Pokaż się. Mistrzu Jedi. Kazdanie Paratusie. Jesteś. Nie uciekaj. Ładnie oberwał. I o to chodziło. Aj, nie wyszło. Pospieszyłem się. Znowu. Mój błąd. Ale nic nie szkodzi. Jeszcze raz. I mamy kolejny poziom zarypiaście. Łap to. Patałachu. Ha, ha, ha.
I'm sorry, Masters. I've failed you again.
Owszem, zawiodłeś.
Juno, I'm done here.
Koncentracja, bawimy się mocą.
Hehe. Przestraszył się.
My master, Kazdan Paratus, is dead.
Then there is but one more test.
I'm ready now.
No. You've defeated an old man and an outcast. You must face a true Jedi Master.
Who?
Master Shaak Ti, one of the last of the Jedi Council. You'll need the full power of the dark side to defeat her.
Aha.
Yes, my master.
Okej.
Assassins.
Darth Vader has found us.
Perhaps. Maris, gather your belongings and go into hiding, just as we've practiced. Do not return until I summon you.
A to kolejna mistrzyni Jedi.
But Master, this is what I've been waiting for.
To uczennica.
Let me fight!
No. I will lead this assassin to the ancient abyss alone. You are not ready to face a Sith. You would surely be killed.
No raczej.
Maris, we are among the last of the Jedi. While we live, the Order survives. I cannot allow you to be captured or killed by the Empire. Now please, go to the graveyard and wait for my summons.
Wkurzyła się. Gniew jest w niej.
No, she hasn't been corrupted. Not yet. She's just afraid. May the Force be with you, Maris Brood.
I'm tracking your location. Just ahead, you should find a hollow fungus tower. You'll need to make your way through it.
Okej. Dzięki za info, laseczko. I mamy kolejny cel. Przebić się przez grzybowy szczyt. Jesteśmy na kolejnej planecie. Takiej roślinnej. O, i mamy nowy strój. Taki jakby barbarzyński. Nawet fajny. Choć poprzedni mi się chyba bardziej podobał. Okej. Koniec gadania, lecimy dalej.
Locals are inbound.
Okej.
I sense them. They're strong in the Force.
O. Siema, koleżko.
No i po tobie. O, jest następny. Plery. Miło. Krzyjemy dalej. Trzeba rozejrzeć się za holokronami.
The Felucians seem to be more organized and powerful than Imperial records would indicate.
A Jedi's hand is at work.
Nieźle. No to już wiemy co i jak. Gdzie są holokrony? Dawać. Narty gościu. Siema. To było dobre. O, mają tarczę. Co wy mi możecie? No chyba, że w grupie, jak będzie was na przykład, nie wiem, 8, 9. No to już może być problem. Masz piorunkiem. Ładnie dostał. To było dobre. Na przyszłość to może wykorzystamy. O, odradzają się znowu te roślinki. Po czasie spoko. Dobrze wiedzieć. Kolejna roślinka. Załatwiona. Gdzie my jesteśmy? W jakimś tunelu, jaskini? No to wychodzi. Tu zrobimy sobie save'a. Okej. I tak oto wygląda to coś.
Czyli musimy się raczej dostać na górę. Na sam szczyt. Los. I na dzień dobry mamy ziomali. Ładnie oberwali. Gościu jeden z drugim. Nie przyginajcie. I nie dostał od tego. Co za patafiany. Ach. Czyli trzeba będzie wymaszować po prostu. Pioruny, uderzenie, pioruny, uderzenie i tak w kółko. Skoro się tak osłaniają. No ja pierdziu, jeszcze saltem jakimś trafił. Dobra, załatwiliśmy tego wojownika felicjańskiego. Nara. Coś w nas strzela. O, a ten skąd się tu wziął? Łap to. A, to ta roślinka Spox. A tak w ogóle właśnie jednej rzeczy wam nie powiedziałem. Tu w niektórych miejscach i troszeczkę wcześniej powinny być holokrony. I tu jak się idzie na górę również kilka. Dlaczego ich nie ma? Proste. Ja po prostu nagrywając zebrałem już je, ale coś mi się stało z programem nagrywającym. Ale mniej więcej później powiem wam, na którym momencie skończyłem i już wtedy powinny być dalej holokrony. No dobra, trzeba ich szybko załatwić. Nie będziemy się z nimi bawić. Nieźle oberwałem. Co prawda energii mi nie zabrali. Bynajmniej nie aż tyle. Dużo. Głupia roślina, no. Shit. Musimy ją załatwić. Teraz ich. Jeden padł.
Drugi. No chodź tu do mnie, chodź, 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 chodź. Trzeci. I czwarty. Piąty. No i to by było tyle. Lecimy na górę. Szybciuteńko. Mamy kolesia. Wojownika. Choć dla mnie oni nie są wojownikami. O, to będzie dobre. Szybkie załatwianie ich. Nice. No dawaj na górę, gościu. A, chyba że nie tędyk. Tu, okej. No wskakuj. Wojownik. Przerwał mój atak. Co za koleś. Jeszcze to przeżył, no. Jesus. Teraz już nie. Głupia roślina. Uff. Zlatuj sobie na dół. I giń. Pięknie. Chcecie jeszcze raz? Proszę. Nara. O, bierzemy to. I wysysanko zdrowia. Subcio. Lecimy szybko, szybko. Nie ma na co tracić czasu.
Pełno ich się tu nazbierało. Niestety. No i skończyła nam się moc. A szkoda. Wow. O, nie mamy mocy, zarypiście. No leć. Fly away. Ta, ja sobie poleciałem na dół. Zarypiaście. No nic, to jeszcze raz na górę. Szybko. Dajesz, gościu, dajesz, dajesz. Ten się ostał. Czystka zrobiona. I to zasuwamy. No i wychodzimy na powierzchnię. Oby.
These aliens might be well trained, but if you could identify and eliminate the leader of each group, you might be able to demoralize the rest.
Okej, dzięki za info, ślicznotka. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!